Castro pokazał wszystkim właśnie poprzez te kilka lat po rewolucji do zakończenia kryzysu kubańskiego, że to jest jego wyspa, to jest jego państwo i chociaż mała, to jest na tyle wytrawnym graczem politycznym, że on nie pozwoli sobie na to, żeby ktokolwiek pchał łapy do Kuby.
Wielkie zwycięstwo rewolucji w 1959 roku. To był fenomen. Pierwsze państwo w Ameryce Łacińskiej, które skutecznie sprzeciwiło się dominacji Stanów Zjednoczonych. Pamiętajmy kwiecień 1961 roku i inwazję w Zatoce Świń. Fidel wygrał. W tym sensie, że jakby pokazał, że Stany Zjednoczone w praktyce realizują imperialistyczną politykę.
Pytanie, jak będzie można budować i czy będzie można budować inny model gospodarczy na Kubie w tej chwili. Czy będzie można zbudować na Kubie kapitalizm bez demokracji? Czy Kuba będzie w stanie na przykład przyciągnąć kapitał zewnętrzny?